Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie byki w horoskopie na listopad 2023 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Byki, horoskop listopad 2023 roku, jakieś rady, wskazówki dla byczków, no. No, kochane byki, ale się będzie działo. Rozpoczynacie listopad w paźu buław. Paź buław mówi o szansach do wykorzystania, ale również będziecie się bardzo mocno podobać i ktoś Wam się może również bardzo mocno spodobać. Także energia seksualna będzie bardzo widoczna, ale też szanse do wykorzystania na każdym polu. To, co Wam może przeszkodzić, to dziesiątka buław i dziewiątka kielichów, jakieś przemęczenie fizyczne, psychiczne i ktoś może udawać kogoś, kim nie jest. Także zwracamy uwagę na to, kogo mamy w otoczeniu, czy nikt nie nakłada maski, żeby nam się przypodobać, czy nikt nie udaje kogoś innego, żeby się nam przypodobać, ale również Wy tego nie róbcie, kochane byczki, bo to będzie dla Was ciężkie. Wystarczy być tylko i aż sobą, to pomoże. Karta siły mówi o tym, żeby nie powielać jakichś starych błędów, starych schematów działań, ale również będziecie mieć w sobie siłę, energię, moc, żeby ujarzmić wszelkie negatywy i wszystkie temperamenty. To, co nieuniknione i wynik dwójka buław i karta maga. No nieuniknione jest to, że czeka Was taka kontemplacja, zastanowienie się nad tym, czego potrzebujecie, co jest dla Was istotne, jakie macie priorytety, a dzięki temu stajecie się magami, człowiekiem, który ma wszystkie narzędzia w dłoniach, żeby osiągać sukcesy. Mag potrafi, mag to jest mistrz w swoim fachu, mistrz w swojej dziedzinie. Także jesteście takimi magami, ale również zwracamy uwagę na osoby, które mogą chętnie Wami manipulować, ale również Wy w razie czego nie manipulujcie nikim, bo to nie będzie korzystne. Nic nie sugeruję, tylko tak mówię. Także ważne jest to, żebyście zastanowiły się, kochane byczki, kim jesteście, czego potrzebujecie, bo wtedy osiągacie wszystkie swoje cele życiowe. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę powodzenia, życzę super listopada. Do usłyszenia, zobaczenia.